Siema, drogi widzu, zasiedziałem się. Dalej siedzę i nie mogę przerwać otwierać na C S G O Skicie. Po prostu tak mi się podoba tutaj, tak się fajnie gra, takie potężne profity się tu idzie wycisnąć. Zresztą nie mogę po prostu postąpić inaczej. Jak cię tutaj zaprosić, drogi widzu, po prostu wchodzisz sobie tutaj w doładuj. Następnie oczywiście wpisujesz kodzik fijako, dzięki temu otrzymujesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, do depozytu i dostajesz dwa złote oraz dziesięć groszy totalnie na start. Dużo metod płatności, więc możesz sobie obczaić, na pewno coś dla siebie znajdziesz. No i za ów y, bonus do wpłaty, czyli znaczy bonus do wpłaty, za ów bonus na start, czyli za to dwa dziesięć, to możesz sobie otworzyć taką jedną skrzyneczkę. I jak możesz zobaczyć, coś tutaj poleci. A że za darmo, to chłopie za darmo, no to co, co, co tu będziesz wybrzydzał? No nie masz takie fajne skiny, masz szansę nawet na digla pięknego, więc myślę, że warto się tym zainteresować. Ja, drogi widzu, popatrzę sobie, sprzedam sobie wszystko, co mam, bo to jeszcze z jakiejś batelki mi zostały przedmioty i mam prawie, że pięć tysięcy złotych. No umówmy się, nie ma biedy, tak? Nie ma lipy i nie ma wiochy. Tu ktoś sobie stworzył bitwę za dwieście osiemdziesiąt pięć, jakiś zawodnik E N S, okej, jestem za. Invi, okej, Invi, mam nadzieję, że jesteś widzem, mam nadzieję, że ci dobrze pójdzie, e, a jeżeli y, ci pójdzie za dobrze, no to już będzie trochę przykro, ale mam nadzieję, że pójdzie ci jak najbardziej dobrze. E, o, no właśnie, o, właśnie o czymś takim, o coś takiego mi chodziło, tak? Przypomnę, bitwa za trzysta złotych, więc wypadałoby tutaj tak wyjść z pięcioma, sześcioma stówkami, coś takiego myślę, że będzie tutaj fajnym wynikiem, e, to by mi się podobało. Gloczek ładny, Invi, naprawdę szanuję, dwadzieścia dwa złote i wychodzi na prowadzenie, za ładny, za ładny, cofam, cofam Invi, mogłeś tutaj się bardziej postarać. Ja tymczasem trafiam e, Ruby Poison Dart e, za sześć złotych, ok, mam w tym momencie tracę dwadzieścia jeden groszy, mam nadzieję, że ten X M już tutaj, no właśnie, pokaże dominację, pokaże, kto tutaj króluje, kto tutaj powinien wyjść na prowadzenie i tak też się dzieje. Wow, ale dużo dostałem tej waluty eventowej, bo oczywiście to trwa teraz event, w wyniku którego tak na dobrą sprawę dostajecie uf łapki, a uf łapki możecie sobie właśnie potem zamieniać, pokażę ci na co, pokażę ci na co. E, tak czy siak, jest mamy Houston, bo przegrywamy, szesnaście złotych, jeszcze headline trafia, o ja pierdzielę, sześćdziesiąt trzy złote. Niedobrze, niedobrze, sześćdziesiąt złotych przewagi. Okej, Royal Paladin, Royal Paladin, let's go, czterdzieści sześć złotych i zostało nam do nadrobienia jakoś dwadzieścia złotych w jednej skrzyni, to może nie być takie proste, ale Mecha Industries, Mecha Industries, proszę, sto trzydzieści... Co? O cztery złote? O cztery złote przegrałem naprawdę? Nie wierzę, nie wierzę, to się nie dzieje naprawdę. Było tak close, tyle, tyle. Pyciu, pyciu zabrakło. No i tak jak już przepowiedziałem, Fijako Jasnowiec pięćset złotych. Wychodzi z tej batli zwycięzca pięćset trzy złote, a dołączę sobie, dołączę sobie, bo czemu nie dołączyć oczywiście do pana Kapiego. Kapi, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wejdziesz na ten film, że ucieszysz się, że tutaj jesteś na odcinku, że zostawisz też łapkę w górę, tak jak ty, drogi widzu, możesz teraz też uczynić. Jest to bitwa klasyczna, nie na underdogu, więc teraz trafiamy, tak? Może przy tej pierwszej to nie do końca wybrzmiało. O właśnie, no i o to chodziło. Let's go, już jesteśmy na prowadzeniu, to mi się podoba. To brzmi fajnie, to brzmi ciekawie. I lecimy dalej oczywiście. Kolejny taki sam drop, mi się podoba. Safety net, jak najbardziej spoko. Teraz well worn, ale no, dla nas nawet lepiej. Co ciekawe, co ciekawe, dla nas lepiej. Okej, tutaj mamy skrzynię, w której mamy, w zależności jaką dał, ale chyba dał jeden procent i tu mamy jeden procent szans na coś kozackiego. Najprawdopodobniej poleci naklejka, ale jest też szansa. Zawsze jest szansa na szympansa i tak samo tutaj zawsze jest szansa na coś lepszego. Yy, więc, yy, no niestety tym razem wam tego nie udowodnię, możecie mi wierzyć na słowo, ale mam nadzieję, że jeszcze będę miał okazję wam to zaprezentować. Tymczasem Trafimy X-Raya. To nie jest mój wymarzony drop, ale zdarza się i tak w życiu. cztery złote jeszcze nam tutaj brakuje, na spokojnie. Yy, Desolate Space teraz, no to niestety Kapi wysunie się na prowadzenie, ale czy niestety? Może to jest widz, może to jest, może jesteś Kapi widzem i może w tym momencie bardzo cieszysz, więc cieszę się twoim szczęściem. Yy, to, że mnie miażdżysz tutaj, masz dziewięćdziesiąt złotych przewagi, um, no to okej, zdarza się i tak w życiu. No dobra, troszkę teraz nadgoniłem, nie będę ukrywał. trzydzieści złotych, trzydzieści złotych, no to dalej jest dość duża przewaga. Eee, te skrzynki z kałachami wyglądały dość ciekawie, dość interesująco, nie będę ukrywał. Jeszcze trzy skrzynie przed nami, mam wrażenie, że od nich może dużo zależeć. <coughs> Oj, wybaczcie. Tak czy siak ta M K chyba jakoś tutaj niesamowita nie była, niesamowita jak chodzi o wartość. Decima to już może takową być. Let's go, Fijako na prowadzeniu, Fijako on top. I teraz jeszcze błagam, żeby ta A W P coś oddała i będzie milusio. Oddała, ale pięknie, no! Co? No nie! <laughs> Się podjarałem i za pięknie oddała. No, no to się nie dzieje. No to się nie dzieje. sto czterdzieści pięć złotych moja A W P kosztowała, a jego ile? Ja nawet chyba nie chcę patrzeć, drogi widzu. Jego dwieście osiem? Przykra sytuacja. Bardzo przykra sytuacja, drogi widzu. Ale no, jeżeli Kapi jest widzem, to ja jestem w stanie to przeżyć. Wręcz powiem więcej, wręcz się z tego cieszę. Naprawdę, cieszę się szczęściem widza i mam nadzieję, że tutaj Kapi też teraz będzie zadowolony ze swojej wygranej. Ty oczywiście też możesz dać szansę swojemu szczęściu, wchodząc na C S G O Skinsa i tutaj sprawdzając co jak. Chyba stworzę jako klasika, wiecie? Albo może, ej, a może stworzymy z tych pięćdziesiąt pięćdziesiąt? Ty, to jest pomysł. Robimy tak. Robimy pięćdziesiąt pięćdziesiąt, robimy pięćdziesiąt pięćdziesiąt, robimy pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jeszcze tutaj było jeszcze A W P pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to jest za dwieście złotych, więc dodamy sobie po jednej takiej, e, takiej skrzyneczce. I tutaj dodam sobie jeszcze dwie G dwa A case'y, bo one ma szczególne miejsce w moim serduszku, pięćset czterdzieści sześć złotych na czterech. Tylko czy ja chcę underdoga, czy chcę zwykłego? Nie no, dwa razy przegrałem na zwykłym, no to lecimy, e, oczywiście zwykły, no to jest bardzo logiczne, tak? Skoro przegrywasz na zwykłym, to grasz zwykłego, tak? No myślę, że to jest proste jak dwa razy dwa. Tak samo jak myślę, że proste jest, że tutaj miażdżymy Emily, e, miażdżymy Rosso i trzecim będzie chyba Alex, będzie tym szczęściarzem, który, e, wydaje się, że jest najpotężniejszy, ale to tylko i wyłącznie ma po prostu tak, taki wysoki procent wygranej, tylko po to, żebym ja mógł go po prostu zbić w dół. Jestem przekonany, że tak to działa. Szybki łyczek wody. Okej, no mogło być lepiej. Fajnie nam się skrzynki ustawiły w ogóle. Zakończyłem to G dwa case'ami. O kuźwa, Rosso, potężny drop, dwieście czterdzieści złotych. No, na realia tej bitwy to jest dosyć dużo, wręcz bym powiedział, że to jest bardzo dużo, ale liczę, że coś jeszcze tutaj zdążymy pokazać. No, mamy trzydzieści złotych, więc być może wybór underdoga by tutaj nie był najgorszy, ale Hyper Beast, wszyscy trafią Hyper Beasta, a to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt widzowie, więc tutaj no naprawdę szczęście mieliśmy potężne, nie ukrywając. Aha, no i w kolejnej wszyscy trafiamy Safari Mesha. <laughs> Taki kozak byłem, a jednak... Jednak no cóż, coś tam zabrakło. E, U S P-ki, okej, mój U S P potężny, tak jest, osiemdziesiąt trzy złote. E, dobra, gonię, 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 jeszcze tylko dwieście złotych brakuje. No, czy ten redline przełypany mnie zbliży? Na pewno coś zbliży, ale nie aż tak, jakbym tego sobie, e, sobie wymarzył. Mamy, okej, ej, dobra, cisnę, cisnę, mamy jeszcze tą emeczkę. To jednak już cofam, jednak już underdog by nie był najlepszym wyborem, gdyż już ponieważ byłbym tutaj drugi, okej, Hyper Beast jakiś potężny. Tak jest, potężny, jeszcze sto trzydzieści złotych, dwie skrzynie do końca. No miałem tutaj szczęście naprawdę potężne. I let's go, jeszcze czerwony skin, chłopie, kuźwa, ja go dogonię. No, no nie, no będzie ciężko. Stówę w jednej skrzyni. I do skrzyni za czterdzieści złotych, jakby to jakaś droższa.
pięć siedem, no nie, no nie, ale tutaj muszę przyznać widzu, że tutaj przyznaj, run był niezły, no nie? Jak tutaj zacząłem lecieć po kolei, to kuźwa oni nie wiedzieli, co się dzieje, to boty, więc chyba on ogólnie nie myślał, ale tak czy siak, no kończę na drugiej lokacie. Czy się cieszę? No, i tak nie. Z jednej strony yy, fajnie, że drugie miejsce, z drugiej strony co ja z tego mam. No właśnie, a ty możesz mieć z darmowej skrzyni codziennie darmową skrzynię, w sensie możesz otworzyć darmowe skrzynię, yy, darmową jedną skrzynię i możesz zgarnąć nawet takie Shadow Daggerki za czterysta pięćdziesiąt polskich złotych. Totalnie za darmo możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, więc zachęcam, byś się zainteresował, byś obczaił, oblukał temat, bo może to być coś ciekawego dla ciebie. Oraz oczywiście mamy również social case'y, czyli skrzynie, które można otworzyć w zamian za kody, które na ów socialach odnajdziesz. Przykładowo Instagram case. Zgadnij, gdzie znajdziesz kod? No na Instagramie. No tak to się jakoś potoczyło, więc obserwujesz oczywiście na Insta, C S G O Skinsa i tam kodziki są rzucane dość często, więc możesz sobie takowy kodzik po prostu wpisać, przepisać i będzie picobello magnifico. Ja tymczasem idę tworzyć chyba kolejną bitwę, chyba że tutaj ktoś coś stworzył ciekawego, chociaż tak jak patrzę, to mi się... O! A nie, to już jest skończone, to nie ma tematu. Aha, on sobie tutaj zrobił, czyli tak sobie postąpił, jak postąpił. No dobra, dodaję zatem skrzynię, nie będę tutaj ukrywał, że dodaję sobie skrzynię, drogi widzu. Luxurious razy dwa poproszę, dodaję skrzynię. I teraz standardowy, bo standardowy chyba nam średnio oddał, więc tworzę sobie na, na trzy, a zaryzykujemy. Trzy, przepraszam, dwa Luxuriusy na trzech graczy. To brzmi co najmniej nieźle, to brzmi dosyć y, agresywnie. I teraz mamy, mamy, mamy Rosso, oczywiście, że Rosso oraz oczywiście poleci tutaj chyba Michael. Chyba poleci Michael, tak mi się wydaje. Dodajmy boty, mój internet nie zniósł tego obciążenia. No zdarza się i tak, drogi widzu, ale już oczywiście ów battle jest odpalana i y, nasi przeciwnicy już tutaj coś dropią, ale ja dropię, ja dropię Kałacha oczywiście, Asimowa tam... Okej, zlekceważyłem tego Print Streama, nie będę ukrywał. Ajajajajajajaj, no nie potoczyło się to po mojej myśli, ale siedemset dwanaście złotych, siedemset siedemnaście to nie jest jakiś turbo, turbo niesamowity sztonks, tak? Umówmy się. Więc tworzę sobie oczywiście nową bitwę. Aha, klikam teraz nowa bitwa, tu trzeba skrzynię dać. No tak, gratuluję ja. Dobra, Luxurious, let's go, razy dwa poproszę. Lecimy tak, trzech y, gości, w sensie trzech y, oczywiście zawodników w tej batalii uczestniczy Shelly, no Shelly, wreszcie, wreszcie tutaj dołączyłeś. No czekałem na ciebie, czekałem i dodaję oczywiście bota, jakim jest Alex. Mam nadzieję, że to starcie będzie dla nas ciekawe, ale będzie ciekawe dla mnie. Najbardziej, tego y, na to, o to, na to liczę oczywiście. Dam coś takiego. Aha, on sobie trafił Shadow Daggerki. Fajnie, Shelly, fajnie, ale ja teraz patrzę, jak trafiam Dragon Lore'a normalnie. No, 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 no może nie teraz, ale gwarantuję ci, że kiedyś czegoś takiego dokonam. Shelly zgarnął, to Shelly wtedy powinien być zainteresowany kolejną battlą. Ja mam nadzieję, że tak, więc oczywiście tworzę kolejną battlę. I teraz widzowie stworzę sobie na Luxuriusy. Kurde, już muszę powoli tutaj liczyć budżet, bo już powoli się robi nieciekawie. I stworzę sobie na czterech graczy. Tworzę i dodaję oczywiście boty. Chyba że tutaj pan Shelly, pan, pan Shellygo, może jest pan zainteresowany. Dodaję sobie oczywiście bota Alexa jednego. No, no i to mi się podoba. To mi się podoba. Potężny zawodnik tutaj staje w ramię, ramię w ramię i walczymy, lecimy z koksem. Rosso, Alex oraz Shelly naszymi przeciwnikami, gdzie mam nadzieję, że to będzie dla mnie. Let's go, rękawica. No nie, nie ten pieprzony survival. Kuźwa, błagam, nie, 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 nie. Jak ten Rosso coś trafi, to mnie rozsadzi po prostu. No nie, no nie. Jest! Mamy to!
trzy tysiące złotych, widzowie, nie wątpiłem, nie wątpiłem, wiedziałem, że to się uda. Chociaż przyznam szczerze, miałem zawał, bo ja już była taka sytuacja, że trafiłem też rękawice i ten survival mnie pokonał. Ale na szczęście, na szczęście, na szczęście się udało. trzy tysiące złotych w mojej kiermance. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na C S G O Skinsa. Jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, jesteś pełnoletni, no to wtedy klikasz sobie tutaj oczywiście doładuj i następnie wpisujesz kodzik oczywiście fijako, dzięki któremu otrzymujesz dziesięć procent depozytu oraz dwa złote dziesięć groszy na start. Dużo metod płatności, darmowa skrzynia, o czym już miałem przyjemność powiedzieć. I tymczasem z tym jakże niemało, niebanalnym profitem, ale czekaj, bo mi się tutaj nie odświeżył balans, a to jest dosyć istotne. cztery tysiące złotych w Kejmanie. To mi się podoba. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!